Cześć, mam na imię Asia i właśnie skończyłam program Bogaty Fotograf Ekspert. Przez te dwa lata dostępu do kursu dowiedziałam się wielu bardzo przydatnych rzeczy. Korzystałam z wiedzy Justyny i Pawła, a uwierz mi, jest ona ogromna. I oprócz tego, że miałam dostęp do wszystkich live'ów, do wszystkich kursów, miałam też dostęp do konsultacji z nimi i czułam się przez te dwa lata bardzo, bardzo zaopiekowana. Oprócz superowych wspomnień, nabytego doświadczenia i zeszytu pełnego notatek, zostało mi też zupełnie inne myślenie o pieniądzach, o zarabianiu i o tym, ile mogę brać za poszczególne, poszczególne swoje pakiety. Przed kursem mój najwyższy pakiet ślubny to był trzy tysiące osiemset, w tym momencie jest to prawie dziesięć tysięcy. Zaczęłam też robić sesje indywidualne, gdzie za dwanaście fotografii w tym momencie biorę cztery pięć tysięcy złotych i jeszcze osoby dokupują zdjęcia po każdej sesji. I właśnie za, ten, za tą zmianę w sposobie myślenia, za to, że pokazali mi i udowodniają też swoją historią, że można chcieć więcej, można zarabiać więcej, będę im najbardziej wdzięczna. Także inwestycja w bogatego fotografa bardzo szybko mi się zwróciła i to był jeden z ciekawszych i lepszych kursów, na jakie wydałam pieniądze. Także bardzo im jeszcze raz dziękuję, bo oprócz tego, że są super profesjonalni, są też mega empatyczni i nastawieni na to, żebyś Ty pokonywał, pokonywała swoje wewnętrzne bariery. Pozdrawiam.